Witajcie! Japońskie latawce, wersja druga, ukończone. Różnie było. Postawiłam na włóczkę Intermezzo, to te kolorowe panele, i włóczkę Landhaus. Trzy motki włóczki Intermezzo i dwa motki włóczki Landhaus. Takie jest zużycie materiału. Obie włóczki pochodzące z firmy Atelier Zitron. Cudowne w dzianinie. Tak wygląda sweterek. Plecy gładkie, rękawy gładkie, bez kombinowania, uroda włóczki pokazana. Miałam wątpliwości podczas dziergania w różne strony, a i prucie było, zielone wykończenia rękawów i sweterka. Przód jest krótszy niż tył. Są rozporeczki wykończone w kolorze zielonym, tak jak rękawy. Dekoltu nie wykańczałam w żaden sposób. Tak wyglądają moje japońskie latawce. Nadchodzi koniec lipca, więc i my czekamy na Wasze zdjęcia sweterków wykonanych według tego pomysłu, czyli kolorowych paneli, a cała reszta to już jest Wasza fantazja. Czekamy, zaskoczcie nas swoimi wersjami. Ja już mam dwa sweterki. Jest to bardzo fajna, taka malownicza technika rzędów skróconych. I z tych dwóch modeli jestem bardzo zadowolona, ponieważ dwa kierunki dziergania, dużo miejsc, w których trzeba wykazać się pewną wiedzą w zakresie dziergania, a i wzory możemy wykorzystać różne. Dajcie znać, co myślicie o tak zwanych japońskich latawcach. Ale tak na sam koniec to Wam powiem, że zanim moje japońskie latawce, niezależnie od wersji, powstały, to było milion różnych wątpliwości, było obrażanie się na robótkę. A oj owszem, były wątpliwości kolorystyczne, czy te kolory ze sobą pasują, czy ta włóczka Intermezzo nada się na japońskie latawce i na ile oczek muszę zrobić taki jeden panel, żeby mi pasowały kolory. Zanim do tego doszłam, było prucie, było obrażanie się, to już powiedziałam, bo ja jestem bardzo obraźliwa, kiedy robótka mi nie leży. Była szmatka przed praniem, która w ogóle nie pasowała, była mokra, kto wie jak wygląda mokra dzianina, to wie o czym myślę, że to było strasznie.
Ale gdy wyschło, gdy się to złożyło, gdy się wykończyło, przód był dużo krótszy niż tył, wątpliwości, czy tak ma być. Kiedy wykończyłam plisą, która gra z plisą rękawów, wszystko wtedy zagrało. Zagrał cały model, który wysechł i pozwolił po prostu się nim cieszyć. I do tego Was zachęcam, by się cieszyć gotowymi dzianinami. Zajrzyjcie do e-dziewiarki.